I teraz taki mały bonusik. Okazuje się, że jeśli wymusić działanie wiatraków CPU na PWM, to nie zawsze ten system będzie tak agresywnie ładował się na 100% prędkości wiatraków. Tutaj mamy w tej chwili dalej procesor w tym samym overclockingu, czyli dalej mamy około 40 mnożnik i widzimy temperaturę oczywiście mamy wyższe, bo mamy pod 80, 81 stopni max. Mamy 74% tego najdłuższego testu Y-Cruncher dla 128 GB. No i komputer w zasadzie działa cicho, szumiąco. Więc myślę, że nie jest źle. Zostanie to zapisane jako profil OC numer 4 cichy. Jaką mamy temperaturę? Na pewno wyższą. Mamy niższy prędkość obrotów, ale dalej jest to tylko 41 stopni, czyli 10 stopni mniej na wyjściu z obudowy. A komputer kończy test. Więc myślę, że jest miło, cicho, przyjemnie i czadowo. Więc za chwilę po 5 dniach wytężonej zabawy będę go pakował i wysyłał do klienta. Mam nadzieję, że klient będzie skakał pod sufit. No i ja też jestem zadowolony, że się udało. Pozdrawiam.